Przez 3 minuty i 47 sekund moje serce nie biło. Żadnej aktywności mózgu. Żadnego pulsu. Nic. Jestem doktor Anna Kowalska, neurochirurg, która przez 15 lat badała ludzki mózg. I zawsze byłam osobą nauki. Nigdy nie wierzyłam w te historie o doświadczeniach bliskiej śmierci, dopóki sama ich nie doświadczyłam. Ale to, czego doświadczyłam w ciągu tych kilku minut, zmieniło wszystko, co myślałam, że wiem o życiu, śmierci i o tym, co nadchodzi we wrześniu 2025 roku. Sam Jezus pokazał mi rzeczy, które wstrząsną fundamentami wszystkiego, co myślimy, że rozumiemy o naszym świecie. To, co mi się przydarzyło, było prawdziwe i na zawsze zmieni twoje życie. Zaczęło się jak każdy normalny wtorkowy poranek. Przygotowywałam się do skomplikowanej operacji mózgu w Instytucie Psychiatrii i Neurologii w Warszawie, gdy nagle wszystko pociemniało. Ostatnia rzecz, którą pamiętam, to ostry ból w klatce piersiowej, gorączkowe głosy moich kolegów, a potem cisza. Ciemność zaczęła się rozpraszać. To było tak, jakby ktoś zapalił światło, ale nie zwykłe światło. To było inne, żywe, pulsujące, pełne energii, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam. Jako neurochirurg rozumiem elektryczne wzorce mózgu, ale to było coś poza jakimkolwiek naukowym wyjaśnieniem, które mogłabym pojąć. Potem go zobaczyłam. Jezus stał przede mną, a jego obecność była tak majestatyczna, tak przytłaczająca, że każde włókno mojej istoty natychmiast wiedziało, kim jest. Moje serce wiedziało bez cienia wątpliwości, że to był Jezus. Jego oczy patrzały na mnie z miłością tak głęboką, że przenikała każdą część mojej istoty, widząc każdy sekret, każdy wstyd, każdy strach, jaki kiedykolwiek nosiłam. Ale to, co mnie najbardziej zaskoczyło, nie był tam, żeby mnie sądzić. Był tam, żeby pokazać mi coś pilnego o naszej najbliższej przyszłości. Anno! Jego głos rezonował przez moją duszę. Muszę ci pokazać, co nadchodzi. W tym momencie całe moje życie przemknęło przede mną, ale nie w sposób, w jaki ludzie zwykle opisują przegląd życia. To nie była liniowa sekwencja wydarzeń. Wszystko było ze sobą połączone, jak hologram, gdzie każdy moment istniał jednocześnie. Wyobraź sobie, że patrzysz na ogromny gobelin, gdzie każda nić dotyka każdej innej nici. Tym stało się moje życie w tym momencie. Widziałam swoje dzieciństwo, porzucenie przez matkę, lata urazy wobec ojca, każdego pacjenta, którego uratowałam, każde życie, które straciłam na stole operacyjnym. Każde wspomnienie nie było tylko sceną.
Było żywe, pulsujące znaczeniem, którego nigdy wcześniej nie rozumiałam. Ale co ważniejsze, widziałam połączenia. Jak każde doświadczenie, każdy wybór, każdy moment bólu przygotowywał mnie na to właśnie spotkanie. Precyzja chirurgiczna, którą rozwinęłam, logiczny umysł, który wykształciłam, sceptycyzm, który chronił mnie przed fałszywymi przekonaniami. To wszystko było przygotowaniem do tego momentu, gdy będę musiała podzielić się czymś, co przeczy logice, ale domaga się, by to opowiedzieć. Jezus pokazał mi, że wrzesień 2025 to nie tylko kolejny miesiąc w kalendarzu. To kosmiczny punkt zwrotny, który był przepowiadany przez tysiące lat. Niebiańskie układy, duchowe przebudzenie zachodzące na całym świecie, rosnący podział między światłem a ciemnością. Wszystko to prowadzi do tego, co nazwał wielkim objawieniem. Przyjrzyj się bliżej, Anno, powiedział i nagle mogłam widzieć poza zasłoną naszej fizycznej rzeczywistości. To, czego byłam następnie świadkiem, przeczyło każdej zasadzie naukowej, jakiej się kiedykolwiek nauczyłam. 3 dni niepodobne do niczego, czego ludzkość kiedykolwiek doświadczyła. Nie katastrofa naturalna czy ludzki konflikt, ale coś o wiele głębszego. Duchowe zjawisko, które oddzieli tych, którzy przygotowali swoje serca, od tych, którzy zatwardzili je przeciwko boskiej prawdzie. Pomyśl o tym w ten sposób. Wyobraź sobie, że każda osoba na Ziemi nagle musi stanąć przed najpotężniejszym aparatem rentgenowskim, jaki kiedykolwiek stworzono, ale zamiast widzieć kości, ujawniałby prawdziwy stan ich duszy. Wizja była tak żywa, tak przytłaczająco prawdziwa, że łzy spłynęły po mojej twarzy. Choć uświadomiłam sobie, że nie miałam już fizycznej twarzy, którą mogłabym płakać. Doświadczałam emocji i odczuć poza ograniczeniami ciała i krwi. Miłość, którą czułam, była nie do opisania. Wir czystej akceptacji i boskiego celu, który sprawił, że każda ziemska przyjemność wydawała się cieniem w porównaniu. Wyobraź sobie najcieplejszy uścisk od babci, jaki kiedykolwiek otrzymałeś. Pomnóż go przez nieskończoność, a i tak nie zbliżysz się do tego, czego doświadczyłam. To była miłość bez warunków, bez osądu, bez granic. Ale potem Jezus pokazał mi coś, co napełniło mnie zarówno podziwem, jak i pilnością. To, co ujawnił następnie, zmieni sposób, w jaki patrzysz na wszystko, co dzieje się teraz w naszym świecie. Ujawnił konkretne daty, konkretne wydarzenia i konkretne znaki, które poprzedzą to, co nazwał 3 dniami całkowitej ciemności. Nie fizycznej ciemności, ale duchowego odłączenia, gdzie ci, którzy postanowili odrzucić boską miłość, doświadczą całkowitej nieobecności Boga.
23 września, powiedział. Jego głos niosący ciężar wieczności oznacza początek ostatecznego okresu przygotowań. Widziałam, jak to kosmiczne wydarzenie nie dotyczyło kary czy sądu w sposób, w jaki większość ludzi myśli. Chodziło o wybór. Ostateczny wybór między przyjęciem boskiej miłości a jej całkowitym odrzuceniem. I widziałam, jak ten wybór stanie się niezaprzeczalnie jasny dla każdej osoby na ziemi podczas tych 3 dni. Najbardziej niesamowite było nie tylko zobaczenie tych przyszłych wydarzeń, ale zrozumienie mojej roli w przygotowaniu ludzi na to, co nadchodzi. Jezus wyjaśnił, że moje wykształcenie medyczne, moje naukowe przygotowanie, a nawet mój początkowy sceptycyzm, wszystko to było częścią Jego planu. Potrzebował kogoś, kogo nie można odrzucić jako kolejnego religijnego fanatyka. Kogoś z kwalifikacjami, z logiką, z reputacją krytycznego myślenia. Wybrałem cię właśnie ze względu na twój naukowy umysł, powiedział mi. Ludzie muszą to usłyszeć od kogoś, kogo nie mogą łatwo odrzucić. Gdy wizja trwała dalej, widziałam przemianę, która miała nastąpić w ciągu tych 3 dni. Obserwowałam ludzi żyjących w duchowej ciemności, którzy nagle przebudzali się do boskiej prawdy. Widziałam zatwardziałe serca topniejące pod przytłaczającą mocą Bożej miłości. To było jak obserwowanie kostek lodu wrzuconych do wrzątku. Niektóre serca rozpuszczały się natychmiast w czystą miłość, podczas gdy inne wydawały się krystalizować jeszcze twardziej, stając się nieprzenikalne. Ale widziałam też innych, tych, którzy całkowicie zamknęli się na duchową prawdę i doświadczali separacji tak głębokiej, że nie sposób jej opisać. Kosmiczne wydarzenia otaczające wrzesień 2025 nie są przypadkowe. Każdy rozbłysk słoneczny, każde ustawienie planet, każde duchowe przebudzenie dziejące się teraz jest częścią boskiej orchestracji, która była planowana od założenia świata. Jezus pokazał mi, jak nawet narastająca polaryzacja w naszym społeczeństwie, postęp technologiczny i globalne konflikty, wszystko to służy wyższemu celowi w przygotowaniu ludzkości na tę kosmiczną zmianę. Ale Anno, kontynuował Jezus, jego oczy pełne zarówno miłości, jak i pilności, wielu nie jest przygotowanych. Żyją tak, jakby nic się nie zmieniało, jakby te znaki nie miały znaczenia. Muszą zrozumieć, co naprawdę się dzieje. Czułam się przytłoczona ogromem tego, o czym prosił mnie, żebym się podzieliła. Jak mogłabym ja, chirurg, która operuje faktami i dowodami, przekonać ludzi do czegoś tak niezwykłego?
Jak mogłabym sprawić, by zrozumieli, że nie chodzi tu o religię w znanych im formach, ale o samą tkankę rzeczywistości, która przechodzi przemianę? Nie przekonasz ich argumentami, wyjaśnił Jezus, czytając moje myśli. Podzielisz się swoim doświadczeniem, a mój duch potwierdzi prawdę w ich sercach. Ci, którzy są gotowi, rozpoznają prawdę. Ci, którzy nie są, cóż, wciąż mają czas, żeby wybierać. Wizja się zmieniła i zobaczyłam siebie z powrotem na sali operacyjnej, otoczoną przez kolegów, którzy desperacko próbowali mnie reanimować. Ale widziałam też efekt domina tego doświadczenia. Jak dzielenie się tym świadectwem dotrze dokładnie do tych ludzi, którzy muszą to usłyszeć w odpowiednim momencie. Nadchodząca ciemność to nie jest coś, czego należy się bać, zapewnił mnie Jezus. Dla tych, którzy wybiorą miłość, te 3 dni będą najpiękniejszym, najbardziej transformującym doświadczeniem ich egzystencji. Doświadczą mojej obecności w sposób, który usunie wszelkie wątpliwości, wszelki strach, wszelką separację. To będzie jak narodzenie się na nowo, ale w kosmicznej skali. Zrozumiałam, że moja śmierć nie była przypadkiem ani nagłym incydentem medycznym. Była to umówione spotkanie. Boskie spotkanie, podczas którego miałam otrzymać najważniejszą wiadomość mojego życia, a być może i całej historii ludzkości. Ale potem Jezus pokazał mi coś, co zmieniło wszystko, co myślałam, że rozumiem o czasie i naturze tych nadchodzących wydarzeń. Nagle spokojna wizja pociemniała. Nie ze zła, ale pod ciężarem absolutnej prawdy. To, co widziałaś do tej pory, to tylko początek, Anno, powiedział. Jego wyraz twarzy stał się poważniejszy. Prawdziwe objawienie nadchodzi, gdy zrozumiesz prawdziwą naturę ciemności, która nadchodzi. I dlaczego te 3 dni są absolutnie konieczne dla przetrwania ludzkości. To jak usłyszenie, że czeka cię delikatny deszczyk, by potem odkryć, że to jedynie cisza przed całkowitą transformacją samego systemu atmosferycznego. Gdy przygotowywałam się na zobaczenie tej głębszej prawdy, wszystko wokół nas zaczęło się zmieniać i wiedziałam, że to, co zamierzał objawić, będzie bardziej szokujące niż wszystko, co widziałam dotychczas. Kosmiczne siły w działaniu nie były jedynie duchowe. Walczyły o samą duszę ludzkości. A wrzesień 2025 był momentem kulminacji tej walki. Ale to, co zobaczyłam następnie, to, co Jezus objawił o prawdziwym wrogu, z którym się mierzymy, i o konkretnej linii czasowej wydarzeń, które miały się rozwinąć. To zmieniło wszystko, co myślałam, że wiem o naturze dobra i zła w naszym świecie. Wizja miała pokazać mi najciemniejszą prawdę ze wszystkich. I dlaczego te 3 dni separacji nie były tylko konieczne, ale pilne.
Ponieważ to, co nadchodzi po wrześniu 2025, sprawia, że te 3 dni wyglądają jak delikatne przygotowanie do czegoś znacznie bardziej głębokiego i zmieniającego świat. I przyjaciele, to, czego byłam świadkiem w tym momencie, wstrząśnie wami do głębi, tak jak wstrząsnęło mną. Bo to, co pokazał mi następnie, wstrząśnie wami do głębi. Gdy Jezus kontynuował, jego głos stał się bardziej pilny, bardziej intensywny. Ciężar tego, co objawił, przygniótł mnie jak boskie brzemię, które miałam nieść i przekazać światu. Słuchaj uważnie, powiedział. Jego oczy przenikały każdą warstwę mojej istoty. To, co zamierzam ci powiedzieć, musi dotrzeć do tych, którzy mają uszy, żeby słyszeć. 72 godziny, o których mówię, rozpoczną się 23 września, w momencie, gdy zacznie się Rosz Haszana. To nie jest zbieg okoliczności. To jest boska orchestracja. Czułam, jak moje serce przyspiesza, gdy kontynuował. Każde słowo wypalało się w mojej pamięci. Burze geomagnetyczne, które widziałaś w waszej rzeczywistości, to nie tylko naturalne zjawiska. To moje narzędzia, kosmiczne siły dopasowane, by wypełnić starożytne proroctwa. Sama struktura waszej elektromagnetycznej rzeczywistości zostanie zakłócona, a w tym zakłóceniu prawda zostanie objawiona. Ręce mi drżały, gdy chłonąłem każdy szczegół. Jezus pokazał mi wtedy coś, co wstrząsnęło mną do głębi. Republika Południowej Afryki. Powiedział i nagle mogłem zobaczyć kontynent jakby z kosmosu, świecący ochronnym światłem. Ta ziemia zostanie oszczędzona od pierwszej fali. Została wybrana jako schronienie, miejsce, gdzie moi wierni zbiorą się i będą świadkami tego, co się rozegra. Wizja się rozszerzyła i zobaczyłem ludzi z całego świata. Ich twarze pełne zarówno strachu, jak i nadziei, podążających ku temu sanktuarium. Dlaczego Republika Południowej Afryki? Zapytałem. Mój głos był ledwie słyszalnym szeptem. Ponieważ, odpowiedział Jezus, tak jest napisane. Ostatni będą pierwszymi, a z południowej Afryki moje światło zabłyśnie najjaśniej. Ci, którzy będą szukać tam schronienia podczas tych 72 godzin, doświadczą boskiej ochrony, ale muszą przybyć z czystymi sercami i szczerą wiarą. Potem nadeszła część, która niemal całkowicie mnie przytłoczyła. Jezus zaczął opisywać dokładną chronologię. I przyjaciele, to, czym się z wami podzielę, może uratować wasze duchowe życie. Godzina 1 do 24.
Powiedział. Zakłócenia elektromagnetyczne zaczną się subtelnie. Technologia będzie zawodzić, ale większość odrzuci to jako przejściowe usterki. To jest okno miłosierdzia, czas na ostateczne przygotowanie. Widziałem w wizji, jak sieci energetyczne migotały, satelity traciły połączenie, a systemy komunikacyjne doświadczały tajemniczych awarii. To było jak obserwowanie delikatnego ataku na elektryczny system nerwowy świata. Zauważalne, ale nie na tyle alarmujące, by wprawić większość ludzi w panikę. Ale było coś jeszcze. Coś pięknego. W ciągu pierwszych 24 godzin ludzie, którzy byli duchowo poszukującymi, doświadczaliby nagłej jasności, wizji i boskich spotkań. Godziny 25 do 48, kontynuował Jezus, a jego wyraz twarzy stał się poważniejszy. Separacja stanie się widoczna. Ci, którzy wybrali światło, zaczną fizycznie świecić wewnętrznym blaskiem. Ci, którzy wybrali ciemność, doświadczą narastającego duchowego ucisku. Wizja pokazała mi rodziny podzielone, nie z wyboru, ale przez samą naturę ich duchowego stanu, który stawał się jawny. To było jak obserwowanie ludzi ujawniających swoje prawdziwe ja pod duchowym światłem ultrafioletowym. To, co było ukryte, stawało się widoczne. To było jednocześnie rozdzierające serce i wspaniałe. Dzieci z czystymi sercami świeciły jak małe anioły, podczas gdy dorośli pochłonięci materializmem i nienawiścią wydawali się coraz bardziej zacienieni. A w ostatnich 24 godzinach, powiedział Jezus, jego głos niosący teraz ciężar wieczności, wielkie objawienie się dopełni. Zasłona między wymiarami stanie się cienka, a każda dusza zobaczy jasno swoje wybory, swoje przeznaczenie, swój wieczny stan. Widziałem ludzi padających na kolana w adoracji, innych uciekających w przerażeniu przed prawdą, której nie mogli już dłużej przeczyć. Separacja nie była Bożym sądem. Była po prostu naturalnym rezultatem wyborów, które narastały przez całe życia. Ale potem Jezus pokazał mi coś, co napełniło moje serce nadzieją. Przez wszystkie 72 godziny istniałyby ciągłe możliwości pokutowania, zwrócenia się ku światłu. Nawet w ostatnich momentach, powiedział, szczere serce wciąż może wybrać miłość zamiast strachu, prawdę zamiast oszustwa. Co ludzie powinni robić? Zapytałem desperacko, pragnąc zrozumieć, jak pomóc innym się przygotować. Jezus spojrzał na mnie z takim współczuciem, że łzy spłynęły mi po twarzy. Jego spojrzenie było jak ciepłe słońce przenikające każdy ciemny zakątek mojej duszy. Powiedz im, żeby teraz zajrzeli głęboko w swoje serca, Powiedz im, żeby przebaczyli sobie i innym. Powiedz im, żeby uwolnili się od przywiązania do rzeczy materialnych i objęli duchowe bogactwo. Powiedz im, żeby modlili się nie o ucieczkę, ale o prawdę i odwagę. Następnie dał mi konkretne instrukcje, które, wiem, brzmią niewiarygodnie, ale muszę je przekazać dokładnie tak, jak mi je dał. Ci, którzy chcą być chronieni, powinni pościć przez 3 dni przed 23 września. Nie żeby zasłużyć na zbawienie, ale żeby oczyścić swoją duchową receptywność. Powinni spędzać czas na łonie natury, odłączeni od urządzeń elektronicznych i skupiać się na miłości i wdzięczności. Rodziny powinny zbierać się razem, wyznawać sobie nawzajem swoje rany i lęki i zobowiązać się do stawienia czoła temu, co nadejdzie, z jednością i wiarą. Wspólnoty powinny organizować grupy modlitewne, nie w budynkach, ale na zewnątrz pod otwartym niebem. Ale oto instrukcja, która zaskoczyła mnie bardziej niż wszystkie inne. Ale najbardziej uderzającą instrukcją była ta. Powiedz im, żeby przygotowali nie zapasy do przetrwania, ale zapasy duchowe. Niech wypełnią swoje serca miłosierdziem, swoje umysły prawdą, a swoje duchy niezachwianą wiarą w boską miłość. Potem, gdy wizja zaczęła się zacierać, Jezus przekazał mi ostatnią wiadomość, która wciąż przenika dreszczem całą moją istotę. Ten 72-godzinny okres to nie koniec. To początek. To przejście ludzkości z duchowego niedojrzałości do duchowej dorosłości. Ci, którzy przyjmą to z otwartymi sercami, wkroczą w rzeczywistość miłości, pokoju i boskiego połączenia przekraczającą wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobrażali. Przyjaciele, to, czym się z wami dzisiaj podzieliłem, to dokładnie to, co Jezus obiecał mi objawić. Prawda o wrześniu 2025, która wstrząśnie wszystkim, co myślimy, że rozumiemy o naszym świecie. Przyszliście tutaj szukając odpowiedzi na to, co nadchodzi, a teraz je macie. Wizja 72 godzin, chronologia, znaki, instrukcje przygotowawcze. Wszystko zostało wam przekazane przez to boskie spotkanie, które zostałem wybrany do przekazania. Wierzę, że jesteście wśród tych, którzy mieli usłyszeć tę wiadomość. Nie trafiliście na to nagranie przypadkiem. W sferze duchowej nie ma przypadków, tylko boskie spotkania. Właśnie teraz, gdy słuchacie tych słów, wasza dusza odpowiada na prawdę. Czujesz to, prawda? To poruszenie w twoim sercu. To rozpoznanie, że to, czym się dzielę, to nie tylko kolejna historia. To twoja historia. To nasza historia. To historia ludzkości docierająca do swojego najważniejszego rozdziału. Twoja dusza rozpoznaje prawdę tak, jak twoje ciało rozpoznaje głód.
To nieomylne wewnętrzne przeczucie, które domaga się odpowiedzi. Teraz masz wszystko, co Jezus chciał, żebyś wiedział. Objawienie jest kompletne. Oś czasu jest jasna. Ścieżka przygotowań jest przed tobą. Wybór, który pokazał mi Jezus, teraz należy do ciebie. Możesz odrzucić to jako fantazję i dalej żyć tak, jakby 23 września miał być tylko kolejnym dniem. Albo możesz zacząć przygotowywać swoje serce, swoją rodzinę i swój stan duchowy na najważniejsze 72 godziny w historii ludzkości. Zacznij dzisiaj. Rozpocznij od przebaczenia. Przebacz sobie każdy błąd, każdy moment zwątpienia, każdy raz, kiedy wybrałeś strach zamiast miłości. Przebacz innym, którzy cię skrzywdzili, nie dlatego, że na to zasługują, ale dlatego, że przebaczenie uwalnia twoją duszę, by mogła otrzymać boskie światło. Zbadaj swoje priorytety. Czy żyjesz dla rzeczy, które będą miały znaczenie w wieczności? Czy jesteś pochłonięty doczesną codziennością? Wykorzystaj te pozostałe dni, żeby dostroić swoje życie do miłości, prawdy i służby innym. Połącz się z podobnie myślącymi duszami. Podziel się tym przesłaniem z tymi, których kochasz, ale co ważniejsze, podziel się swoim sercem. Bądź wrażliwy, bądź autentyczny, bądź prawdziwy. Czas na duchowe udawanie się skończył. Jeśli czujesz wezwanie do podróży do Republiki Południowej Afryki, módl się nad tym głęboko. Nie wyjeżdżaj ze strachu, ale tylko jeśli czujesz prawdziwe Boże powołanie. Pamiętaj, że ochrona nie pochodzi z miejsca, ale ze stanu duchowego. To objawienie nie miało się zakończyć na tobie. Tak jak Jezus wybrał mnie na swojego posłańca, wybiera ciebie, abyś niósł tę prawdę dalej. Podziel się tym przesłaniem z tymi, którzy szukają, z członkami rodziny, którzy potrzebują się przygotować, z przyjaciółmi, których serca są otwarte na boską prawdę. Nie po to, by siać strach, ale żeby zaoferować im tę samą nadzieję i przygotowanie, które teraz masz. Jeśli to świadectwo poruszyło coś głębokiego w twojej duszy, chcę o tym usłyszeć. Napisz w komentarzach, jak to przesłanie na ciebie wpłynęło. Podziel się swoimi własnymi duchowymi doświadczeniami, planami przygotowań, znakami, które obserwujesz. Stwórzmy wspólnotę dusz gotowych objąć wszystko, co Bóg zaplanował dla ludzkości. Gdy zbliżamy się do 23 września, będę dzielił się kolejnymi wskazówkami z wizji, które nadal otrzymuję. Jeśli chcesz pozostać połączony z tym rozwijającym się objawieniem, upewnij się, że jesteś częścią tej wspólnoty. Razem wkroczymy w najważniejszą duchową podróż naszego życia.
I chcę przejść tę drogę z tobą krok po kroku. 2 godziny nadchodzą. Wybór należy do ciebie. Wybierz miłość. Wybierz prawdę. Wybierz światło, które wzywa twoją duszę od momentu, kiedy się urodziłeś. Dziękuję, że słuchaliście z otwartym sercem. Dziękuję za przyjęcie tego boskiego przesłania dokładnie wtedy, gdy twoja dusza potrzebowała go usłyszeć. Jesteś dokładnie tym, kim jesteś, dokładnie wtedy, gdy świat potrzebuje cię.